Dzień dobry, witam Państwa w naszej następnej poniedziałkowo-porannej kawce. Po nieco bardziej rozrywkowym kryminale, jaki w zeszłym tygodniu zaproponowała Państwu Marta, dziś będzie bardzo serio. Dzisiaj chciałbym wrócić do takiej sekcji, która w moich opowieściach przewija się już wielokrotnie, czyli do szwedzkiego kryminału, że w ogóle szerzej do skandynawskiego, ale ten akurat znów będzie szwedzki. Tym razem zapraszam Państwa do przestrzeni bardzo ponurej. Powieść sprzed kilku lat, ale ciągle dostępna na rynku bez większego problemu, zwłaszcza w księgarniach internetowych z e-bookami. To powieść Andersa Roslunda i Börge Hellströma Dwaj żołnierze. To znana autorska para w Szwecji. To chyba dość istotne, wyjątkowo nie policjanci. Jeden był dziennikarzem, drugi sam był kiedyś przestępcą, no ale przeszedł na drugą stronę. I to jakoś jest ważne w tej książce. Ważne jest doświadczenie obu autorów, ale tak naprawdę myślę, że najważniejszy jest temat tej historii. Temat tak naprawdę bardzo ponury i szczerze mówiąc nie mający tu jakichś prostych rozwiązań. Przez większą część powieści mamy narrację dwutorową. Z jednej strony przestępców. Z ich perspektywy, oczywiście napisanej z trzeciej osoby, ale ewidentnie to oni są bohaterami tej historii. Od czasu do czasu przebijają się na przykład ich myśli zapisane inną czcionką w tych narracjach. To ludzie, którzy, właściwie nie zdradzę wiele, bo to się szybko wydarza, którzy to gang. Gang, który składa się praktycznie z dzieciaków.
Jego przywódcy mają lat 18, ich najbliżsi żołnierze, ich w sumie dziewiątka, mają lat 17-18, a na usługach mają 10-11-latków, ponieważ w szwedzkim systemie prawnym do 12 roku życia dzieciom nie grozi kara więzienia. Oczywiście cała dziewiątka była już wielokrotnie skazywana na karę więzienia, na pobyt w poprawczakach. W tej chwili pięciu z nich siedzi w trzech więzieniach. W jednym siedzi trzech, w tym przywódca Leon Jensen. Natomiast na zewnętrzną grupę, jakby na zewnątrz pozostaje Gabriel. I on dowodzi tą czwórką, która jest chwilowo nie siedzi w więzieniach. Cała ta piątka została skazana na 4,5 roku więzienia. Przypominam, oni mają dopiero 18, nawet niespełna 19 lat. Tak, nie mają 19 lat, a już muszą odbyć 4,5-letnie wyroki, powinni odbyć 4,5-letnie wyroki za zuchwały napad z bronią w ręku. I już się Państwo domyślacie, tak? Ta czwórka na zewnątrz przygotowuje ucieczkę tej piątce. Znajomość realiów życia więzień szwedzkich, życia relacji między światem zewnętrznym a wewnętrznym jest zdecydowanie wartością dodaną tej powieści. Dowiadujemy się tam, jak żyją więźniowie, nawet w więzieniach o zaostrzonym rygorze. Widzimy też, jak wygląda życie na Albi, takiej wyklętej dzielnicy. Nie, nie. Wbrew temu, co mówi się w polskich mediach, nie jest to dzielnica, w której mieszkają nie Szwedzi, tak? Imigranci. Nie. Wszyscy bohaterowie i wszyscy członkowie gangu to Szwedzi. Młodzi mężczyźni wyłącznie. Pojawia się jedna bohaterka, o niej za chwilę jeszcze pewnie kilka słów powiem. Młodzi mężczyźni, którzy tak naprawdę są kolejnym pokoleniem bandytów.
Rzeczywistość szwedzka nic im nie oferuje. Albo inaczej, oferuje im znacznie więcej niż by chcieli. Znacznie mniej, przepraszam. Znacznie mniej niż by chcieli otrzymać. Oni za pieniądze z pierwszego napadu są już w stanie kupić sobie Mercedesy. To podobno taki szwedzki zwyczaj, tak? Dla tych młodych gangsterów, że oni jeżdżą Mercedesami. Ciekawe, że nie jeżdżą szwedzkimi samochodami, tylko niemieckimi. Oczywiście, no właśnie, oni wolą i co ciekawe, oni te samochody kupują, nie kradną, obracają potężnymi pieniędzmi mając kilkanaście lat. Oczywiście pieniędzmi z handlu narkotykami, z napadów. To jest dla nich szczególnie istotne i ważne. I to jest ten jeden świat. Świat, który poznajemy bardzo dokładnie. Świat, w którym poznajemy, w jaki sposób na przykład młoda 17-letnia dziewczyna przemyca do więzienia narkotyki. W jaki sposób potem przemyci nie tylko narkotyki, ale na przykład jest w stanie również do tegoż więzienia, mimo zaostrzonego rygoru, sprawdzania i tak dalej, przemycić baterie, które będą potrzebne w czasie ucieczki. Ale ci bandyci przygotowują nie tylko napad, nie tylko, przepraszam, ucieczkę z więzienia, ale również przygotowują właściwie atak na posterunek policji. No i właśnie, drugą stroną tej opowieści są policjanci. Dwaj z nich są szczególnie wyróżnieni. To Evert Grens i Jose Pereira. Evert to 60-letni zgorzkniały policjant, wdowiec, ale wyśmienity glina. Z kolei Pereira to idealista. Ostatni członek zespołu, który 30 lat temu wcześniej stworzony został zespół do walki ze zorganizowanymi gangami. Tych gangów w Rabie i w ogóle w Sztokholmie jest kilkadziesiąt lub kilkaset. W komisariacie, w którym pracuję, bo Evert pracuje w komendzie głównej szwedzkiej, sztokholmskiej policji, Pereira w takim właśnie bliżej linii frontu, jakbyśmy to powiedzieli, znajduje się sala. Sala, która jest dumą bandytów. Oto w tej sali rozwieszeni są zdjęcia członków gangów. Im wyżej wiszą na odpowiedniej ścianie, tym są ważniejsi. I oczywiście bandyci doskonale szybciutko dowiadują się, jakie miejsce w hierarchii rozpoznań policyjnych zajmują. No jak się Państwo domyślacie, chcą być jak najwyżej. Pereira i Grans będą prowadzili śledztwo przeciwko po ucieczce całej piątki. Bardzo brawurowej. Ale ta ucieczka nie obędzie się bez ofiar w ludziach. Ta ucieczka też spowoduje, że ważna postać na początku powieści, dyrektor więzienia, w gruncie rzeczy idealista, który poświęcił się życie resocjalizacji młodych ludzi, no i nie tylko młodych, tam również starsi więźniowie siedzą, w jego więzieniu, który wszystko ma pod kontrolą, taką matematyczną. Zlicza na przykład wyroki przyjeżdżających w danym dniu policjantów, nowych więźniów i tak dalej, i tak dalej. Straci sens swojej pracy. To bardzo ważny motyw. Z jednej strony bandyci, którzy często są bandytami w kolejnym pokoleniu, a z drugiej strony policjanci, czy wymiar sprawiedliwości, którzy bez wsparcia władzy, która po prostu chce się pozbyć problemu, przynajmniej tak to jest pokazane przez nieobecność w powieści, tracą sens, gubią się, przestają wierzyć, że Szwecja jest idealnym krajem. A w tym wszystkim inni mieszkańcy Rebi, Albi, tej dziwnej dzielnicy, do której strażak przyjeżdża 18, po 12 razy dziennie, bo ciągle jest coś podpalane przez tych dwunastolatków, którzy, gdy strażacy próbują wykonywać swoją pracę, przecinają im węże i ciągle straszą, że ich zabiją.
Oni już w ogóle nie mają nadziei. To nie jest łatwa powieść. Bardzo nie chodzi w niej, już Państwo to chyba sami widzą, nie chodzi w niej o to, czy złapiemy przestępcę. Ba, czytelnik dowiaduje się na pierwszych stronach, w jaki sposób 18-letni, przepraszam, gówniarz, potrafiący jednak myśleć już jak recydywista, którym de facto jest, oszukuje system. To oczywiście świat bardzo męski i ta jedyna dziewczyna stanie się przyczyną bardzo ważnego konfliktu w tej powieści, ale tu nie będę zdradzał szczegółów, bo nie o to chodzi. To opowieść o tym, jak Szwecja nie radzi sobie z przestępczością nieletnich. Z jaką łatwością ci młodzi ludzie oszukują system. Ba! Odsiadywanie wyroku jest powodem do dumy i chwały. Ważnym motywem w tej powieści też jest system ochrony świadków. Snuje się gdzieś tam w tle opowieść o tym, jak inny gang został 18 lat wcześniej. Został rozbity, bo jeden z gangsterów zdradził. I nawet ten system, bez którego policja nic by nie zrobiła, zostaje postawiony w stan oskarżenia. Tam jest wiele drobiazgów, na przykład takich bardzo systemowych, ale wydaje mi się bardzo, bardzo krytycznie pokazujących ten system szwedzki. Na przykład, no nie wiem, jak jest oczywiście dzisiaj, jesteśmy w czasie trwania tej powieści. Na przykład osadzony po wyroku ma prawo przejrzeć wszystkie zeznania, które w toku śledztwa zostały pokazane, które jakby zostały zarejestrowane. Wiecie Państwo, co to oznacza? Leon Jensen dowiaduje się, kto go wsypał i dokonuje zemsty.
Po co? By nikt inny nie odważył się już tego zrobić. Bo to jest system przemocy. To są półanalfabeci. Świetnie to jest pokazane, bo siedząc w celi Leon pisze do swojego przyjaciela i brata, jak go nazywa Gabriela, listy. Raz, że te listy są pełne błędów językowych, ortograficznych, świetnie to jest przetłumaczone, ale przede wszystkim on posługuje się pojęciami, których kompletnie nie rozumie. Używa słowa brat, miłość, ale to nie jest miłość taką, jaką my ją rozumiemy. To miłość oparta na przemocy. Gdy ma uciec, dzwoni do... Tak, mają lewe. No oczywiście więźniowie mają przemycone komórki. Wydaje im się, że wiedzą, które są podsłuchiwane, a które nie, ale to jest bardziej skomplikowana kwestia. Dzwoni do swojego brata i mówi, żeby wyrzucił kurierkę z domu. Kurierkę, która jest kochanką Gabriela. Gabriela, który jest w bardzo trudnej sytuacji i na pewno nie jest mu lekko, bo jako małe dziecko został ciężko poparzony i całe jego ciało jest właściwie jedną wielką, zagojoną oparzeliną. No wiadomo, system szwedzki nie był aż tak bogaty, żeby mu zapewnić przeszczepy skóry, zwłaszcza że miał zniszczone 85%. A jego ojciec zginął w tym pożarze. I oto znalazł kobietę, Wandę, która chce z nim być. Ale w imię miłości w gangu on ma jej się pozbyć. Sam ten motyw wydaje mi się bardzo znaczący nie tylko dla tej powieści, ale w ogóle dla pewnego rozumienia, bo to on ma duże znaczenie w fabule. Ale wydaje mi się, że tutaj autorzy świetnie uchwycili taką męskocentryczny obraz W tym wypadku szwedzkiego bandytyzmu, czy szwedzkich gangów ulicznych. Ale wydaje mi się, że to jest coś więcej. Że to odrzucenie kobiet w imię męskiej solidarności i używanie kobiet w imię tej samej solidarności jest istotną jego cechą. To są męskie grona. Oparte na przemocy, braku zaufania do kobiet, w ogóle braku zaufania do kogokolwiek poza najwęższym gronem. Na rytuałach męskości. Mamy tutaj historię chłopca, który właśnie dwunastolatka, który chce się stać członkiem gangu. I dlatego gangu, mając 12 lat, handluje narkotykami. Ale także przechowuje broń i materiały wybuchowe, a nawet robi więcej. I to jest taki bardzo męski świat. Powiedzielibyśmy, że zresztą to jest świetnie pokazane w tej powieści. Można powiedzieć, że oni są niedojrzali. Oni są przerażające dla mnie było w tej powieści to, że oni są infantylni i w tej infantylności zdolni do popełnienia najgorszych zbrodni. Kompletnie nie zdając sobie sprawy z własnego okrucieństwa. Oni nie są psychopatami. To nie jest takie proste. Oni są kompletnie pozbawieni uczuć. Ale nie z powodu błędów w strukturze mózgowej, jak dzisiaj wiemy o psychopatach, ale z powodu takiego, a nie innej socjalizacji społecznej. W pierwszej chwili, gdy to się czyta, ma się wrażenie, że to są 14-latkowie, a to 18-letni bandyci. Jak widzicie Państwo, z wielu powodów, przynajmniej kilka z nich wymieniłem, ta powieść jest naprawdę bardzo interesująca. Tylko tak jak powiedziałem w pewnym momencie, to nie jest kryminał, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, czy byliśmy przyzwyczajeni. Czyli taki kryminał, w którym policja próbuje rozwiązać śledztwo. Nie. To jest gra. To jest opowieść o walce, o grze między policjantami a przestępcami.
I nad całą tą powieścią zawisa bardzo niebezpieczne pytanie. Nie po której stronie jesteśmy emocjonalnie, bo to jest akurat proste. Tylko to, kto naprawdę w tej walce wygrywa. I to jest największy problem. Dziękuję Państwu i do usłyszenia za tydzień.